Posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii. A oto znowu rzekł do nich: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Mówili więc Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada: tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Jeśli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia, ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Scena z dzisiejszej Ewangelii ma miejsce krótko po słowach, które Jezus wypowiedział do kobiety pochwyconej na cudzołóstwie. Ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Powraca temat grzechu. Kilkakrotnie Jezus powtarza bardzo mocne słowa: pomrzecie w grzechach swoich. Jeśli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. To wydaje się zdaniem kluczowym tej dzisiejszej Ewangelii. Jest wybór. Grzech albo wiara. Grzechem nie jest coś złego, co robimy. Grzech to przede wszystkim i najpierw odrzucenie Boga, który objawia się w Jezusie. To jest niesłuchanie Jezusa i brak gotowości, żeby iść za Nim. Tym właśnie jest grzech. Tam, gdzie ja idę, usłyszeliśmy, wy pójść nie możecie. Nie możecie, bo nie chcecie, moglibyśmy dodać, bo nie uważacie, że warto tam iść, bo macie własne kierunki, własne drogi, własne cele. Gdzie idzie Jezus, a gdzie możemy nie iść za Nim?
Jezus przechodzi drogą Paschy. Zaprasza, aby z Nim przejść tę drogę. To znaczy przejść do Boga, do zaufania i powierzenia się Jemu. To Pascha od myślenia o sobie do bycia dobrym dla innych. To droga od zbierania i gromadzenia dla siebie w kierunku dawania, dzielenia się i służby. Grzech to nie wierzyć Jezusowi, że warto pójść za Nim drogą Paschy. Grzech to zatrzymać się w miejscu, zaparkować we własnym myśleniu, przy swoich przekonaniach i jedynie w swojej własnej ludzkiej logice. Przeciwieństwem grzechu nie jest mocne postanowienie poprawy. Nie chodzi przede wszystkim o silną wolę w walce z pokusami. Przeciwieństwem grzechu jest wiara. Wiara jest szczepionką na wirus grzechu. Kto wierzy, odnajduje w sobie zdolność do wybierania Boga, nawet wtedy, kiedy to trudne i kiedy łatwo ulec zniechęceniu, stracić nadzieję i pogrążyć się w smutku. Wiara to nie przede wszystkim znajomość doktryny, to nie tylko praktyki religijne czy moralne postępowanie. Wiara to gotowość i zaangażowanie w poznawaniu Jezusa. To słuchanie Słowa Bożego. Wiara to nawrócenie, przyjęcie i przejęcie się Ewangelią. Wiara to postawienie Boga na pierwszym miejscu w swoim życiu. Wiara to przyjaźń i zaufanie, że Bóg się nie myli, że On jest Panem rzeczy niemożliwych, choć działa w swoim czasie. Wywyższenie Syna Człowieczego, o którym mowa w tej dzisiejszej Ewangelii, oznacza wywyższenie na krzyżu, oznacza spojrzenie na krzyż, bo właśnie na tym tronie Jezus został wywyższony. Dzięki temu wywyższeniu można dostrzec krzyż, zatrzymać się przy krzyżu, adorować krzyż. Krzyż znak zbawienia, ale także narzędzie zbrodni, symbol zła, największego ludzkiego grzechu, naszego grzechu. Wywyższenie Jezusa na krzyżu, podobnie jak wywyższenie miedzianego węża na wysokim palu, o tym była mowa w dzisiejszym pierwszym czytaniu, daje szansę na zobaczenie i uznanie swojego grzechu. Po to to wywyższenie. Bez tego nie można się od tego grzechu wyzwolić i wyleczyć. Nie można uwierzyć w Jezusa. Grzech zabija. Na krzyżu zabił Boga. Zabija i nas, bo jest śmiertelną chorobą. Ale kto wyzna swój grzech i pójdzie za Jezusem drogą Paschy, doświadczy zmartwychwstania i będzie żył.